Welcome, kochani. Jesteśmy na miejscu. Patryka zostawiliśmy w domu.
Spodziewa się chłop pięciu osób w kameralnym gronie u siebie w domu, a jesteśmy w Parku Wola i mamy imprezę na czterdzieści osób z firmy.
No. Teraz to wygląda już, jak wszystko jest tak ustawione. Mega to wygląda. Tutaj w ogóle jest bardzo dużo stref. Są boiska. Zobaczcie, są takie pontony, na których można zjeżdżać. Do tego mamy pięknie porozstawione stoły, jakieś tam kurde parki, przeszkód i tak dalej.
Nasze imprezy firmowe kojarzą się zazwyczaj z tym, że się stoi z kubkiem i się tańczy albo się nie tańczy.
Tak.
Tu jest jakby bardzo wszechstronnie i można wiele rzeczy, różnych aktywności robić sobie.
Słuchaj, praktycznie pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje kanału. To dla ciebie jedno kliknięcie, a mi pomożesz osiągnąć cel dwóch miliona subów. Więc proszę, zasubskrybuj. A dodatkowo zapraszam na mojego Instagrama, ponieważ zbliżamy się do miliona obserwujących. Dziękuję.
Do tego Park Wola przygotował nam, słuchajcie, też różne atrakcje, między innymi na godzinę na przykład będziemy mieli panią, która będzie do naszej dyspozycji w sprawie tenisa na plaży.
Tenisa plażowego, co brzmi w ogóle jak totalna odklejka, bo jakim cudem po piasku miałaby się piłka tenisowa odbijać, ale jakimś technicznym cudem to tu działa i to jest ponoć jedna taka nowość taka w Polsce.
No.
To są dwa miejsca, w którym chłopacy będą sobie porównywali testosteron i jego.
W ogóle dziękujemy Park Wola za to, że udostępniliście nam w ogóle taką miejscówkę, żeby zrobić tą niespodziankę dla Patryka. Dla mnie to bardzo dużo znaczy, bo wiem, że on się w ogóle tego nie spodziewa i się bardzo cieszę, że będzie miał takie urodzinki i że wiecie, że będzie tutaj dużo osób, nawet będzie Sylwek, <laughs> kochani.
Będzie?
Oczywiście. I dobra, chodźmy przygotowywać, bo mamy jakieś półtorej godziny, nawet chyba nie już. O kurde, mamy godzinę.
Nie? I w ogóle widziałeś, że przecież Park Wola przygotował dla nas torta?
Czy wiem o tym, ale nie widziałam jeszcze go. Bardzo wam dziękuję za pomoc, bo...
This is Greenman!
O, nawet grinek, bardzo...
On to akurat nie pomaga, bardziej przeszkadza.
A zobaczmy teraz torcik. Ulala, jaki duży. Uuu, ej, oni też zrobili taki ładny tort, wow. Ale fajnie, ale się cieszę.
Mamy bardzo mało czasu.
Grinek, do roboty.
Najwyżsi chłopaki, lampki trzeba powiesić. Ty może nie. Nie, wszystko.
Najpierw zabawa, a potem robota.
A te? To, to proszę, nie, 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 nie to, nie to! Nie, ty dobrze, że nie możesz gadać.
Nożyczki.
O nie.
To się źle skończy.
Trzymaj mnie, Paweł.
Nie, ja nagrywam, jakbyś spadł.
Nie planuję akurat.
No, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Jakby odtąd starczyło tam, żeby tu tak podwiesić ją tutaj.
Wiesz, w jaki prosty sposób możesz to sprawdzić? Poprosić jedną jeszcze osobę i rozciągnąć to.
Nie będę nikogo prosił o pomoc, sam sobie z tym poradzę. Ty, nie widać cię teraz tu.
Grinek, pomoc. Stań tu nieruchomo na dwie minuty. Jesteś w stanie podjąć się tego zadania? Masz końcówkę, ale nie tą, ta jest do prądu. Trzymaj to, tą żarówkę.
Śmiejemy się, że taki klimat.
Masz.
Takie osiemnastki.
No.
Myślisz, że zrobiliśmy dobrą robotę z dziewczynami?
No myślę, że tak, jak najbardziej.
Całe to rozplątywanie by nie poszło na marne, bo się okazało, że nie sięgnie. Dzięki za pomoc.
Właśnie nie wiem, po co tu przyszłaś, bo czekamy na...
No wołałaś mnie!
No na taśmę czekamy.
Grinek, co ty robisz? Znaczy ten, Sylwek, bo takie słyszałem teorię widziałem na X-ie. Sylwek, ty masz y, dwójkę dzieci i nie chcesz już być operatorem, a się bawisz w takie coś?
Mamy to.
Mamy to.
Jak się otwiera taśmę. Jak się bawisz? Co? Zaraz będziesz zabity.
Grinek najbardziej ignorowana postać w tym uniwersum.
Grinek.
O, dało się, zostały tylko bambosze.
Masz co robić?
Ja jestem śpiący.
Kochani, sala została przez nas ładnie ozdobiona, a my teraz jedźmy po Patryka.
Jestem.
Zakładaj to.
Ten
No time, mordo.
No time?
No time, siadaj.
Ale pięknie wygląda.
Ej, bo mi tak wstyd jechać. Jest, jak fajnie uwielbiam takie klimaty, to jest mój klimat imprezy.
Mortal, ekipa, lecimy na pełnej, o nic nie pytaj i czekaj na najlepsze Daily.
Tej piosenki, nie mam pojęcia.
To wulkan.
Ja nie wiem, ja nie wiem, co to jest za piosenka w ogóle.
Tak jak wróżka, wyprzedane, wjeżdżają wakacje.
Cześć, cześć.
Jestem.
Moim koszmarem? Cześć. Ja jestem, wiesz, koordynatorem tutaj podobno, więc...
Gdzie jest ten, co ma urodziny? Dlaczego go jeszcze nie ma? Ja się pytam, no zaraz oszaleję.
Jestem czerwonym kapturkiem, jak coś.
Mamy do pogadania, gościu. Przyjechałem tu i specjalnie babę zostawiłem, żeby wyjść na dwudziestą, jest dwudziesta, nikogo nie ma. Wychodzę.
Uwaga, nadchodzi gość, na którego wszyscy czekaliście.
Któż to się pojawił na odcinku Mortalcia?
Cześć Pawełku, dobrze cię widzieć. Jak tam, co ty za księdza jesteś?
Za Bentena.
Zgadnij. Proszę powiedz.
Yy, kimkolwiek. A, widzisz. A ja, a ja zgadnij. Książę z bajki.
Ej, chodź, trzeba wyjaśnić podróbę.
Ej! Pierwszy!
Który jest prawdziwy? Nie może być was dwóch!
Wiesz, że w każdym odcinku występował inny Fred Flintstone?
Siemanko.
Siema, siema, cześć, cześć.
Za piętnaście minut będzie Patryk i robimy tak, że ustawimy się wszyscy tutaj, będziemy bardzo cicho, bo on będzie miał słuchawki. Jemu ciągle się wydaje, że on ma najgorszą rodzinę w życiu, nie? Że nic się nie zorganizowało. Tak, to jest niespodzianka.
Świeży nie
Przepraszam, to nie ja, to nie ja, Tobek dwa.
Dobrze, że ma
Tobek dwa!
A nowe memy wiszą już na X-ie.
Czemu ten solenizant się spóźnił? Patryk, na swoje nagrywki rozumiem, ale na własne urodziny?
Dwóch znajomych. A. Kocham i nienawidzę, ja ten trap kocham i nienawidzę. Całe moje życie góra dół. No nie, znowu będzie cringe'owo, tak jak ostatnio.
Sto
Ja pierdzielę.
Niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
Dziękuję, że jesteście, bardzo mi miło.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. O, ale fajny tort!
No więc witamy cię już teraz oficjalnie na prawdziwej imprezce urodzinowej twojej. Spodziewałeś się?
Spodziewałem się, że coś będzie wieczorem, bo szykowaliście, ale nie, nie wiedziałem, że to będzie w takim miejscu, ja nie wiem, gdzie jesteście.
Zobacz w ogóle, jak tutaj jest wszystko, zobacz, rzeczy.
To jest nasze? Ej, ale... Nie powinienem przeklinać, bo ma już się jest, to nie, nie przeklinajmy.
Jaki jest, wiesz,
Bajki.
To za co jestem przebrany?
Za tą postać Harry'ego Pottera. Tak! No! Fajny strój!
Odpalałem tort, bo jestem Charmander.
Tak?
Wszystkiego najlepszego.
Musiałeś się spóźnić na swoje urodziny nawet?
Wkurzaj mnie!
Nie denerwuj mnie znowu, no!
Ale napakowany No, niesamowite, nie?
To akurat nie kostium.
Że mózg jest.
Zobacz ten duet, jak my za tą tęskniliśmy.
Ty normalnie zostajesz na imprezie?
Tak. Tak.
Ja pierdzielę, pierwszy raz w życiu, czaisz? Ja nie wierzę, że on to jest, to jest wręcz dla mnie niesamowite, nie?
Jestem lampą Pixar. Skaczesz normalnie o.
Najlepszego.
Tak jest, sto lat Patryk, ja najlepszego.
O,
Zdrowia, szczęścia.
Ty mnie tak nie kojarzysz, <laughs> ale tyciok. Dziękuję, fajnie, że jesteście.
Gdzie jest tutaj, prawda, ktoś, kto mi zabroni wejścia tam, bo ja w tym momencie tam idę i zjeżdżam.
Nie możesz robić co chcesz. Dawaj gniew!
Szach! Szach!
Nie wiem. Trzy, dwa, jeden!
Ło, chłopie, ale to jest... Ale to jest... Ej, rekord skoczni!
Gratulacje.
Aż chłopie włosy mi zapłonęły, widzisz?
Ale montażyści będą mieli roboty z twoimi włosami.
Nie, nie będą mieli roboty żadnej. Idę.
Domin dyskwalifikacja. Miałeś zakaz.
Przecież to jest czerwone, to jest dobre. Widzowie, przepraszam was za to dzisiaj, ale jestem w roli, jestem w takiej postaci. Jak was będę tam denerwował, to troszkę przyciście odbiorniki.
Tu jest aktywność. Trochę z panią instruktorką, także zapraszam.
No.
Oczywiście, solenizant.
Oczywiście, że Ja witam.
Ej, no to wszystkiego dobrego.
O, dziękuję, dziękuję.
Czy to jest tenis na piasku?
Domin, dawaj! Drużyna Flintstonów.
To gramy od razu chyba, co?
A wiecie jak się gra?
A skąd? Razem mają wyjść. A to brak nam chyba jednej osoby.
Nie, tu nas jest za dwóch. Pszczółka lata.
Dobra,
To nie epoka kamienia upadła.
Za mój wygrywamy lamusy!
Linia, linia.
Przecież był out!
Nie, linia, linia, Dominik!
Ja żartuję!
Dawaj! Dawaj!
O kurwa!
O Jezus, Dominik!
W kamerę celowałem!
Chcę powiedzieć, że w toku tej imprezy będą trzy gry, że tak powiem, towarzyskie. Pula nagród tysiąc pięćset złotych. Proszę czekać na ogłoszenia. Fajnie, bo wyszło na to, że Karol z Werką wzięli Majusię. W tym parku Wola jest dużo bardzo atrakcji dla dzieci i to sprawia, że Majusia się może też pobawić i znaleźć coś dla siebie.
Fajnie się zaczynają te urodziny, podoba mi się.
Trzy punkty i lecimy.
Tak jest, Kaszula!
Nie no, ta pszczółka coś nie lata.
A przed nami Freak w klaczu jeden na trzech, a teraz jeden strzał, jeden pocisk, tyle wystarczyło, by dorwać rywala, a zatem dwóch przeciwników jeszcze był plant.
Ale to poszło! Mama mówiła, że mam do tego talent.
Ta muzyka dramatyczna, krzyczą koledzy, że nie zdąży, że uciekaj.
Zwijajcie do swojej epoki!
No właśnie, zwijajcie do swojej epoki!
Zapłonąłem!
Let's go!
Będzie tu konkurencja?
Są bardziej intelektualne.
To montażyści nie wygrają.
Ja pierdzielę, lipa.
Cały dzień byłem z nimi.
Czyli kłamałeś wczoraj?
Tak.
A, a ja cię tak zwyzywałem nadaremno, ale było fajnie.
Kto by się spodziewał, że będziesz postacią z Harry'ego Pottera? Wczoraj oglądaliśmy Harry'ego Pottera.
To bardzo dobrze, bo to wspaniały film.
Mówiłam przed chwilą Karolowi, że super, że wzięliśmy Majuszkę i Naduszkę, bo wiesz, że tak.
jest przestrzeń taka, No, no, no.
To jest najbardziej łagodna impreza ze wszystkich.
Moi drodzy, czekamy jeszcze, aż przyjedzie świeży z Hanią, bo mają dla Patryka przebranie Olafa, które było legendarne na odcinkach Gen Z, także zobaczymy, jaka będzie jego reakcja. Tylko czas.
Fajnie, ale super! Jeju! Sałatka, jeszcze raz, jeszcze raz!
Co tam się dzieje? Werwulka na kładzie?
Pszczółka Maja i...
Nogę tutaj nie... Ała, dobra, jedź. Tyłek, dobra, koniec! O, super, jest, dzięki.
Muszę mózga pokonać.
Ale nie gramy o pieniądze.
O honor, szach pierwszy ty.
Ile jest? Trzy tylko uderzenia?
No, ty masz jedno, ja mam jedno. Dominik ma jedno. A O to, kto jest największą pipą.
o co?
Szach trzeci.
Szach drugi.
Szach pierwszy.
O honor.
Lipnie, lipnie! To nie jest to! To jest technika, styl.
Objeździł wszystkie soliny inne.
Wow. O, ale będzie wstyd, nie?
Sześć. Czy będę naj najmężniejszym mężczyzną w tym gronie dzisiaj? Eee, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Easy. Ty, jesteś najgorszy.
Ja nie jestem w formie, kurde.
Ej, Domin, dajemy w nogę? Idzie po żetonem, bo młodszy jesteś.
Młodszy jesteś.
Każdy jest młodszy. Szach ostatni.
Szach drugi.
Znowu mam być pierwszy i naładować ile trzeba.
Kurde, ja się boję, że ja sobie krzywdę zrobię.
Wow. Telefon mi wypadł, telefon!
Ej, dobrze. Jest znowu taki sam prawie.
dwadzieścia pięć miałeś.
Musisz zagrać tym.
Panie rozpraszam.
Nie, dobrze, dobry.
O! Ej, ale mocno!
Tą konkurencję przegram na pewno, bo jestem lewonożny.
Bla, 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 bla.
Selvinio? Selvinio?
Domin, jaki ty rozbieg bierzesz?
Kilometra! Czekaj, coś, czekaj, coś pomoże! O, ale zarąbałem w kamerę, ała, ej, zarąbałem tak w kamerę łokietem. O! Żyjesz, stary?
A ogólnie jak ci się podoba lokalizacja?
Nie no, super jest. Ogólnie ten vibe mocny i nie mogę dalej się napatrzyć, że on tu jest, nie?
<laughs>
Uciekam już! To co do tych myśli.
To jest tort od mamy Wicki, co ty na meet and greetie.
Ej. Serio? To pozdrawiam, a ten tort, co był na meet and greetie, był zarąbisty.
I chodzi o to, że pani pytała specjalnie pod ciebie, żeby twoje ulubione Pokemony na nim były. Ponoć jest bardzo smaczny, absurdalnie drogi, a dostaliśmy go za darmo.
Dobry?
Robi wrażenie.
Na opakowaniu była instrukcja krojenia, ale widzę, że się nie przyda.
Częstuj się.
No i tyle.
Ej, to na później.
Mmm, ogólnie tak się je na tej imprezie.
Ej, ale to też dobre.
Ale to przy wziął, ugryzł i przykleił.
Wielki test jeżdżalni. Tak, po prawej.
Trzy, dwa, jeden, go!
Wygrywam! Fajne! Jak trafię, to Paweł Pol jest naprawdę dobrym operatorem.
Dobra, w montażu ma to wpaść.
Mamy być już przebrani?
Część już pościągała nawet, więc możesz się przebrać.
O nie, ja jedyna będę jak
Nie, zobaczysz, zobaczysz innych.
Nie,
Uwaga.
Y, zobaczcie, no przebieraj się.
To jest mój wróg.
Piotruś Pan!
Ej, zarąbiste!
No, żebyście oficjalnie mu wręczyli.
to, Żebyście wy jako Gen Z, przez to, że od, to było na odcinku waszym, dali mu ten strój, żeby się przebrał.
Trampoliny!
Tak, na trampoliny.
Będę mógł polatać jak Piotruś Pan!
Ogólnie to nie jest impreza dwudziestopięciolatka, tylko Dwulatka.
Dziecia, dziecka.
Czyli idealnie. Dla dzieciaków, które się będą tu później bawić, można się podpisać po prostu, żeby frajdę zrobić, jakby ktoś chciał.
O, cute.
Dobra, koniec tego! Patryk, cześć!
sto lat,
sto lat!
Cześć!
Cześć, Patryk!
A ty czemu nie przebrany?
Bo mi nie powiedzieli, że mam imprezę niespodziankę.
No to mam na to rozwiązanie. Mamy dla ciebie legendarne przebranie z Daily.
O nie! Wiedziałem, już jak to powiedziałeś, to już wiedziałem, co to będzie.
Się przebiera w bałwana.
Dzisiaj mogłeś sobie darować.
Myszka, potrzymaj mi.
He's back!
Musisz, musimy znaleźć jakieś schody.
Nie robimy nic już takiego.
Ej, ale musisz.
Ja już jestem dorosły.
Nie ma Nie musimy, nie musimy, do, nie musimy, będziemy dziećmi do końca życia, bo zabiorę cię do Nibylandii.
Gdzie moje kamyczki?
Śmiesznie wygląda to uniwersum tutaj we trójkę, jak wyglądacie.
To jest lobby w Fortnite.
Z jakiej krainy przyjechałeś?
Z krainy lodu!
Z niby... Z Nibylandii.
Kochani, proszę o uwagę!
Robimy...
Halo! pięćset złotych do wygrania! pięćset złotych!
Sza...
Teraz każdy popatrzył, no tak.
To najlepiej dla Patryka na punkty o pięćset złotych.
Co? Mózg Shadox to będzie dobre kombo.
Hania, ty bierzesz udział może. Pięć stów do wygrania.
Zgłaszamy się na zasadzie kto pierwszy i wstajemy, jak się zgłaszamy do odpowiedzi. Jakie są ulubione słodycze Patryka?
Maltersy, czerwone.
Tak. Jaki jest ulubiony owoc Patryka?
Truskawki. Ja Boże, co ja powiedziałem? No.
Banan.
Tak! Kim Patryk zawsze chciał zostać, gdyby nie YouTube? Hania? Hania? Może warto się czasami zgłosić, a potem przemyśleć, bo nie ma karnych punktów.
Eee, raperem! Raperem!
Nie, Sylwek, teraz ty.
Chciałem powiedzieć raperem też!
Sylwek się zgłosił.
Powiedział,
Słyszałem, Brawo, Hania, punkt!
Detektywem!
Jaka była pierwsza praca Patryka?
McDonald's albo jakieś...
Tak, masz punkt. Słodkie czy słone?
Słone.
Nie!
Słodkie!
Słodkie! Ej, mocne, pięćdziesiąt procent szans. Jaki jest ulubiony napój Patryka?
Mountain Dew.
Dobrze.
Dobrze.
Powiedziałem.
Jakie jest ulubione danie Patryka?
Carbonara.
Dobrze.
Przed chwilą.
Filip stał pierwszy, Filip stał pierwszy.
Ale niech nie odpowiada od razu, tylko powiedz.
Ja jestem stary, mam stare kolana.
Składnik na pizzę, którego Patryk nienawidzi.
Pieczarki.
Dobrze.
Dwa, dwa, jeden, trzy.
Jaki jest Patryka ulubiony kolor?
Różowy!
Dobrze!
Nie,
Można wstawać.
Podaj jedną rzecz, której się Patryk boi.
Samolotów. Latania samolotem.
Dobrze.
Nie, nie mam tego zepsunego odpowiedzi.
Ale dobrze.
Dobrze.
Ej, to daj mi Sylwkowi jeszcze szansę.
Dawaj, może, może trzech dostać punkt.
Latania samolotem.
Nie, no co jest? Dobrze!
Co? Co?
Tanatofobia. Jaka jest Patryka ulubiona postać filmu i serialu?
Sylwek!
Olaf!
Nie.
O, flash, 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 flash.
Tak.
Pięć punktów Piwi ma, proszę państwa.
Oklaski dla nagroda. Też dla Hani, bo była blisko bardzo.
Uwaga! Ja się dzielę stówką z każdym.
Chłop nawet nie wstał ani razu, kurde, a wygrał stówkę.
Fifi może zapomnieć o tym, będzie miał pięć stówek.
Fifi to polski pan bestia.
Bermulka to stanął w zdjęciu, żeby mu też wysłali stówkę. Zespół R znowu wita.
Złapać cię?
Dobra, czekaj, bo jest dżęsiara, Bartek. Boczek, boczek. Krzyż. I koniec. Bioderka.
A widzisz tam tą liczbę?
Ale jestem stary.
Mamy taki mały prezencik, motorówka taka sportowa, rejs Latyniec, tam daleko, Daleko.
wow.
Bączki robimy i tak dalej. I...
Ej, na pewno skorzystamy, bo my dużo nagrywamy, więc fajnie pod odcinek.
no, A naprawdę na Wiśle, że jakbyście byli na Mazurach, są takie dzikie.
Bardzo dziękuję.
No,
A oprócz tego tutaj Park Wola ma dla ciebie też tort.
Na słodziutko. O, drugi to, ale mocne.
Pani szefowa się postarała.
Bardzo ładny.
Tak. Zwrócić uwagę na zjeżdżalnia.
Jest zjeżdżalnia. Bardzo, bardzo ładny. Bo u nas jest taka zasada, że po prostu trzeba się wgryźć w tort.
No to gryź.
Mm.
Dobry?
Spróbuj.
Czemu nie pokroiłeś tamtego?
No bo zaraz dla słodkości przyjdzie czas.
Bardzo dobry, bardzo słodki.
Kolejnym już, kochani, na tej imprezie.
O, tradycja! Ty, a, a to wszystko jest jadalne?
Tak!
Zjeżdżalnia jest nawet.
No. Dokopałem się do jądra ziemi.
Ktoś wbił szpadę w tort. Musiał być naprawdę impulsywny.
Nie, panie Haku.
Kurde, nie mogłam się powstrzymać. Przepraszam.
Hania, jedziemy we trójkę na jednym pontonie, chodź.
Nie! Nie!
O! Było bezpiecznie niż we dwójkę.
No. Było super.
Yeah!
Wow, ej, ale to B H P się nie zgadza z hakiem jechać, panie Haku.
Co z tego, że trzy osoby, ale z hakiem?
Fajnie tu jest. Ej, chodźmy pozwiedzać więcej.
Tyrolka! Jabadabadu! Uwaga!
O! Walnąłem dupą w oponę! Ja chcę jeszcze raz! Chodź na tyrolkę od razu.
Ej, było szybko! Ej, grać o pieniądze w coś?
A nie, ja... Air hokeja. Dawaj, sto złotych, proszę państwa. Gotowy?
No.
Aaaa! O nie, jeden zero. To, to że jestem niebieski, to przeszkadza. No nie!
Dawaj, złapać pułapkę wojasa.
No.
Jest, jest! dwa jeden. Aj! No nie! No kurwa! I zawsze byłem dobry w to! Jest! pięć trzy! Jest! sześć cztery! Jeszcze jest szansa.
Ja tak czuję teraz, że takie morale przechodzą na tą stronę.
Jest! Jest! Let's go! Let's go! Jest! Remis! sześć sześć, ale comeback! Jest! Jest! siedem osiem!
Nie, popatrzyłem na wynik! Nie!
Cztery, trzy...
Nie! Nie!
Ale była...
Ej, stary, jestem spocony, no. Moje rajtuski naprawdę są przemoknięte. Stówka dla ciebie leci.
Nice.
Gratulacje.
Dziękuję.
Co ty, Hania? Podpisujesz się?
No, będą mieli fajną frajdę.
Patryk, zastanawiasz się może, dlaczego nie jestem przebrany?
Jesteś przebrany.
Za kogo?
Jesteś przebrany za tą postać Harry'ego Pottera.
Nie, to chodziło mi o Elektromena.
To są wakacje z Mortalciem dwa, filmy...
Ale nie, no tak szczerze to jest po prostu zabawkowy, tak naprawdę.
Jest mi łatwiej! Jest mi łatwiej!
Idziemy we trójkę, trzy dziewczyny idą na... Ej, we trzy na jednego!
No Idź, idź, idź!
O, żeż kurde!
I nie ma nic!
Dalej biegnę! Chodź ze mną, chodź ze mną!
Temperatura! Jest pijana, no i buja się po klubach!
Ubrudził mnie!
Patryk! Patryk wygrał!
Ja tu tylko jem chipsy.
Widzowie, robimy teraz test zgodności, będziemy podnosili ręce. Jeżeli ktoś podniesie tą samą rękę do danego pytania co Patryk, zdobywa punkt, a w puli tej konkurencji jest pięćset złotych. Wyłączcie to! Kto to puszcza? Ostatnia aktywność pod film!
Jak ostatnie miało są wakacje?
Idź, idź tam i zagraj w Cymbergaja.
Niech żyje, żyje nam!
Jeszcze raz!
Jeszcze raz! Niech żyje, żyje!
To moja ulubiona piosenka, ja też mam zaraz urodziny.
Niech żyje nam!
Wy możecie na rękę pokazywać.
Żyje nam! Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje nam! Runda druga o pięćset złotych, czas start!
Dobra!
Sola, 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 niechaj żyje nam!
Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Hej! Niech żyje nam! Niech żyje nam! Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam!
Zaczynamy drugą konkurencję.
Panowie i panie, gramy o pięćset złotych, poproszę o ciszę na dwie minuty. Sylwek, pilnuj ciszy przez dwie minuty.
Jeszcze Jeden i jeszcze raz! Sto lat, sto lat, niech żyje nam!
Uwaga, głowa!
Sto lat, sto lat, sto lat, niech żyje nam!
Dobra, odpowiedź, co Patryk woli? Odpowiedź A, YouTube, odpowiedź B, muzyka. Cztery.
Shit, nie wiem.
Ja wiedziałam. O, źle, dobrze, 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 dobrze.
Jest!
Czy Patryk woli swoją serię rowerów, czy odpowiedź B, kroków?
Strzał B. Jest!
Tylko Maja B. Trzecie pytanie.
Nie, bo mi za kola widać, oddawaj.
Czy Patryk woli odpowiedź A, daily, czy odpowiedź B, trasę?
Ja daję B znowu. Jest!
Kasia źle.
No dałem, że wolę muzykę, to jak mogę wolić daily od muzyki?
Dawno nie było B.
Czy Patryk na Mortalcio Plusie woli odpowiedź A, kanapówki, czy odpowiedź B, testy jedzenia? Trzy, cztery.
Ale strzał.
Ej, testy jedzenia, bo robią więcej wyświetleń.
Michu i moja, słuchaj, punkt.
Kurde.
Tesla biała, czy odpowiedź B, Tesla oklejona na jakiś kolor? Trzy, cztery.
Kurde no!
B!
Nie! Nie miałem czasu po prostu!
To było podchwytliwe pytanie, bo faktycznie Patryk woli oklejoną, ale nie miał czasu, żeby je okleić, więc y, wszyscy myślą, że po prostu woli białą. Odpowiedź A, naturalne włosy, czy B, pofarbowane włosy? Trzy, cztery.
Co B?
Jest!
Jest! Chodzę od rana!
Boże ubrana, taki Przecież on ma włosy teraz takie, bo nie może mieć kolorowych.
Czyli co, czyli co? Dokładnie tak!
Czy Patryk wolałby odpowiedź A, fit z Okim, czy odpowiedź B, fit z Białasem? Yeah!
Ej, wszystkie są B!
Yes! Yes! Białasem!
Jest! Jest! Ale nie, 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 ja muszę to wytłumaczyć, bo na Białasie się wychowałem, to dlatego, ale Oki jest top of the top.
Co by Patryk wolał? Pieczarki czy odpowiedź B, owoce morza?
Przecież on nie, on nie lubi pieczarek!
Nienawidzę pieczarek!
Przecież nienawidzi pieczarek, to już
Kto normalny lubi pieczarki!
Owoców morza też nie lubi.
Ej, chodzi o to, że ja totalnie randomowo odpowiadam, bo ja nie wiem, co się dzieje, nie?
Mamy w trójkę remis teraz.
Woli piosenkę Powiedz proszę, czy odpowiedź B, tanatofobia? Odpowiedź A jest...
Jest! Jest, dobra. Mają finał, mają finał we dwóch.
Czy Patryk woli mieć sojusz z mafią, czy odpowiedź B, mieć sojusz z obywatelami? Trzy, cztery!
Ała!
Ej, bo ja jedyny dobrze!
Wygrałem! Tak, wygrałem!
Nie, wcale nie!
Zarąbista gra.
Kapitan Jack Sparrow!
Dawaj dalej!
Dobra, kochani! Pytanie dodatkowe. Czy Patryk woli, jak zwraca się do niego A, Mortalcio, B, Patryk?
Kurde.
Trzy, cztery! Micho!
Jest!
Ej, a czemu nie ja?
Ej, oszukiwałem przez całą konkurencję, Fifi mi podpowiadał i na ostatnim pytaniu się zagadał! Karma, karma!
Zaraz wracam, idę na zjeżdżalnię na chwilę.
Patryk!
Patryk! Patryk, stój! Patryk! Nie rób tego! Beze mnie! Chodź razem!
A ej, śnieg pada.
Nie, to popiół.
Aha, okej.
I'm Olaf.
Tak blisko! Co się dzieje?
Tak blisko jak ja!
Nie był ciebie nikt tak blisko.
Olimpiada jest! Olimpiada złoto! Dziękuję wam za oglądanie i subskrybujcie kanał. Ała! Widzimy się.
No to jutro o dziewiętnastej!